Narodowa na polskie święta.
Sklepy Społem w Kaliszu polecają na święta. Filet z dorsza gadusa, bez skóry i bez glazury. Tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Margaryna Kasia, jedynie złoty siedemdziesiąt dziewięć. Masło osełka z Sobika, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za trzysta gramów. I twaróg z Piątnicy tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Udanych zakupów i radosnych świąt Bożego Narodzenia wszystkim klientom życzy Społem w Kaliszu. Społem Kalisz. Dobra jakość.
Klub Manhattan. Manhattan Club. Budzi się do życia już w święta bożonarodzeniowe i zaprasza na imprezowy maraton. Pierwsze święto Christmas Party. Największa impreza świąteczna w południowej Wielkopolsce. Drugie święto Mega Koncert. Dave. Na żywo z niesamowitym hitem Petarda.
Wybuchowa i twarda, ta dziewczyna to jest petarda.
Imprezę nakręcają urocze Mikołajki. Manhattan Club. The legend is alive.
Być może. Chyba w przyszłym roku. Prawdopodobnie pewne samochody. Możliwe, że będzie można kupić. Niektórzy słyszeli, że taniej. Bodajże.
Tak. Lepiej mieć gwarancję niskiej ceny niż czekać na to, co się dopiero okaże. Samochody osobowe Mercedes-Benz z dwa tysiące szesnastego roku można kupić w bardzo atrakcyjnej cenie. Zapraszamy do salonów Mercedes-Benz. Przekonaj się, ile na pewno będzie kosztował Twój nowy Mercedes.
Mercedes-Benz. Autopartner Garcarek. Ociąż koło Kalisza.
I raz, i dwa, i raz, i dwa, i obrót. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i obrót.
Halo! Sylwester nie musi być karą. Sylwester może być przyjemnością. Sylwester w Kinie Centrum. Start o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć francuską komedią Dusigrosz. Przedpremierowo amerykański musical melodramat La La Land. Cena tylko pięćdziesiąt złotych. W cenie prócz dwóch wspaniałych filmów słodki poczęstunek oraz lampka szampana. Sylwester w Kinie Centrum. Kalisz Łazienna sześć. Szczegóły na c k i s kropka kalisz kropka p l.
Za siedmioma ulicami, siedmioma skrzyżowaniami leży kraina, w której zima nie istnieje, w której jednym zdaniem odczarujesz zimową aurę i nabierzesz energii z wyjątkową kawą. Więc przyjedź do Wild Bean Cafe na wybranych stacjach B P, wejdź do środka i wypowiedz magiczne zaklęcie. Aksamitne flat white na podwójnym espresso, poproszę. B P, kierujemy się tobą.
Reklama. Napoleona w hipermarketach Carrefour znajdziesz wszystko, by wyczarować magię świąt w swoim domu. Makowiec ma kosztować pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, a soczyste pomarańcze jedynie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za dwa kilogramy. Oferta ważna do dwudziestego czwartego grudnia. Carrefour. To wszystko dla Ciebie.
To była reklama.
Wspiera pracę żołądka, wątroby oraz jelit. Weź Trawisto i pożegnaj się z dyskomfortem po ulubionych posiłkach.
Trawisto i trawisz to.
W Media Expert świąteczne przeceny. Setki prezentów taniej nawet do pięćdziesiąt procent.
Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Żegnamy reklamy.
Dopytaj o szczegóły sprzedawcę. Zamów na n c plus kropka p l lub odwiedź punkt sprzedaży. Benefity dostępne w wybranych promocjach. Prezent w postaci sześciomiesięcznej obniżenia opłaty za pakiety z Canal Plus i H B O. Umowa na dwadzieścia cztery miesiące. Sprawdź warunki promocji na n c plus kropka p l, a o super prezent zapytaj sprzedawcę.
Reklama.
Generała Kutrzeby dziesięć. Zaprasza impresariat muzyczny Duo.
Zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia życzy Zakład Przetwórstwa Mięsnego Waldi. Zapraszamy na świąteczne zakupy do naszych sklepów firmowych w Grodzisku Wielkopolskim, Rakoniewicach, Plac Wielkopolski trzydzieści, Kargowej, ulica Dworcowa dwa oraz w Świebodzinie, ulica Głogowska trzynaście. Szukasz zdrowej żywności? Zapraszamy do sklepu firmowego Olejarni ze stuletnią tradycją. Znajdziesz u nas naturalne oleje tłoczone na zimno, bez dodatku konserwantów i środków chemicznych. Polecamy wspaniały olej lniany, wpisany na listę produktów tradycyjnych, olej rydzowy, olej rzepakowy oraz olej do natłuszczania pasz. Olejarnia, Grodzisk Wielkopolski, ulica Żwirki i Wigury piętnaście. Szczegóły na w w w kropka olejarnia kropka p l. Wszystkim klientom życzymy wspaniałych i pełnych radości świąt Bożego Narodzenia.
Ból, dyskomfort i ten wstyd. Bałam się pokazywać stopy z powodu haluksów. Na szczęście ten problem mam już za sobą. Zdecydowałam się zoperować haluksy w Halux Med Klinika Jackowiak. Wreszcie mogę pokazać swoje stopy. Zdrowe stopy. Bez haluksów zadbaj o swoje stopy na jesień. Odwiedź stronę w w w kropka halux med kropka p l i dowiedz się więcej o bezpiecznym leczeniu haluksów.
Reklama.
Weź Trawisto i pożegnaj się z dyskomfortem po ulubionych posiłkach.
Trawisto i trawisz to.
Teraz w Media Expert. Telewizory smart, laptopy, smartfony. Zamawiaj w internecie na media expert kropka p l i odbierz za godzinę.
Włączamy niskie ceny, Media Expert. Jako mama dobrze wiem, że gdy dziecko ma gorączkę, lek nie może być ani za silny, ani za słaby. Dlatego wybrałam Lipomal. Lipomal to naturalny lek na przeziębienie i gorączkę już od pierwszego roku życia.
Syrop Lipomal dziewięćdziesiąt siedem miligramów pięć mililitrów. Suchy ekstrakt z lipy napotnie w stanach gorączkowych towarzyszących przeziębieniom. Przeciwwskazania: nadwrażliwość na składniki produktu, cukrzyca, Aflofarm.
Przed użyciem zapoznać się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kiedy?
Świat wirtualny? A gdyby to rzeczywistość zrobiła na tobie największe wrażenie? Wypróbuj nowego S U V-a Peugeot trzy tysiące osiem z unikalnym wnętrzem Peugeot iCockpit. Nowy S U V Peugeot trzy tysiące osiem. Żaden S U V nie dotarł tak daleko. Już od osiemset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie z zerową wpłatą własną w ofercie Perfect Drive. Zapraszamy do salonu Peugeot.
Peugeot Sztukowski, autoryzowany dealer marki Peugeot. Kalisz, ulica Wrocławska dwadzieścia siedem i Topola Mała, ulica Odolanowska sto trzydzieści sześć, koło Ostrowa Wielkopolskiego.
Reklama.
Teraz w Kauflandzie świeże pomarańcze, kilo złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, jedynie złoty dziewięćdziesiąt dziewięć i gęś mrożona osiem osiemdziesiąt osiem za kilogram, tylko osiem osiemdziesiąt osiem. Więcej na kaufland kropka p l.
W święta wszystkiego zawsze jest dużo. Dużo prezentów, dużo jedzenia, dużo okazji do zgagi.
I duży Ranigast Max.
Co?
Stro. Nowe odświętne opakowanie Ranigastu Max, trzydzieści tabletek aż do dwudziestu procent taniej. Ranigast Max. Najczęściej wybierany przez Polaków lek na zgagę.
Ranigast Max. Jedna tabletka powlekana zawiera sto pięćdziesiąt miligramów ranitydyny. Wskazania. Niestrawność, zgaga, nadkwaśność, ból w nadbrzuszu. Przeciwwskazania. Nadwrażliwość na substancję czynną lub którąkolwiek substancję pomocniczą. Nie stosować u dzieci poniżej szesnastu lat. Z F Polpharma S A. Źródło. Quintiles I M S.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Reklama. Knąca. Choinki żywe. W detalu i hurcie. Świerki cięte od czterdziestu złotych. Świerki doniczkowe, świerki srebrne oraz jodły kaukaskie od osiemdziesięciu złotych. Ostrów Zacharzew, Krotoszyńska siedemdziesiąt pięć przy stacji diagnostycznej. Krotoszyn i Jarocin przy Bricomarché. Bo choinka musi być.
Uwaga! Świąteczna promocja! Złote i srebrne celebrytki trzydzieści procent taniej. Jubiler Monika w Galerii Kalisz Carrefour. W świątecznej promocji polecamy również złote pierścionki, kolczyki, łańcuszki, bransolety. Wszystko do trzydziestu procent taniej. A biżuteria srebrna aż do pięćdziesięciu procent taniej. Warto skorzystać. Po co przepłacać? Biżuterię złotą i srebrną u nas kupisz najtaniej. Zapraszamy po prezenty. Jubiler Monika w Galerii Kalisz Carrefour.
Przesyłamy Wam życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Niech ta gwiazdka betlejemska, która świeci Wam o zmroku, doprowadzi Was do szczęścia i radości w nowym roku. Z najlepszymi życzeniami właściciele wraz z załogą firmy Baguma.
Szukasz miejsca na aktywne spędzenie czasu? Pora na nowy wymiar rozrywki. Park Trampolin J J to miejsce, gdzie endorfiny unoszą się w powietrzu. U nas dosłownie wyskoczysz z butów. Wskocz do nas. Raszkowska sześćdziesiąt osiem, teren Starego Browaru w Ostrowie. w w w kropka j j park kropka p l.
Teraz w Media Expert.
Telewizory smart, laptopy, smartfony zamawiaj w internecie na media expert kropka p l i odbierz za godzinę.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz zbliżającego się Nowego Roku wszystkim przyjaciołom, klientom i współpracownikom dużo radości, sukcesów w życiu osobistym życzą właściciele restauracji Bursztynowy Dwór Niedźwiady, trasa Kalisz-Konin.
Rwij, rwij, ciągnij całych sił, okazji znajdziesz tutaj, w brud zostanie siwy dym.
Konsola P S cztery, dysk jeden terabajt z grą FIFA siedemnaście w zestawie. Już od tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych w sklepach Euro i na euro kropka com kropka p l.
Reklama.
W Galerii Kalisz Carrefour w świątecznej promocji polecamy również złote pierścionki, kolczyki, łańcuszki, bransolety. Wszystko do trzydziestu procent taniej, a biżuteria srebrna aż do pięćdziesiąt procent taniej. Warto skorzystać, po co przepłacać? Biżuterię złotą i srebrną u nas kupisz najtaniej. Zapraszamy po prezenty. Jubiler Monika w Galerii Kalisz Carrefour.
Si, senor. sześćdziesiąt mieć lat to nie grzech, a z kaliską kartą seniora to prawdziwa przyjemność. Wszyscy mieszkańcy Kalisza i powiatu kaliskiego, którzy ukończyli sześćdziesiąty rok życia, zasługują na wsparcie. To zniżki u ponad siedemdziesięciu partnerów projektu, w tym na lokalne wydarzenia kulturalne i sportowe. Dlatego pamiętaj, jesteś po sześćdziesiątce, zdobądź kaliską kartę seniora. To przepustka do aktywnego spędzania wolnego czasu i rozwoju swoich pasji po sześćdziesiątce.
Si, senor.
Kartę można odebrać w Stowarzyszeniu Emerytów i Rencistów Kalisz Targowa trzysta pięćdziesiąt siedem. Polecają Fundacja Piąta Pora Roku i Radio Centrum.
Ole, panie i panowie!
Kilka pytań do podróżujących. Najlepsze wakacje?
Centrum Podróży Nam!
Najbogatsza oferta wakacyjna?
Centrum Podróży Nam!
Walizka lub parking do każdej rezerwacji wakacji?
Centrum Podróży Nam!
Centrum Podróży Nam.
Kalisz Chopina dwadzieścia sześć.
Nam kropka com kropka p l. Nam kropka com kropka p l.
Widać, dbają o swoich klientów.
Reklama.
Klub Eski. Po to, by S K była dla Was jeszcze lepszym radiem.
Reklama.
I co? To my mieliśmy grać.
Już w media czułam, że tak będzie.
Rodzice. Wszystko im wolno. MediaMarkt ma osiemnaście lat. Też masz czasem osiemnaście lat.
Teraz w MediaMarkt. Kupując laptop Lenovo z dwurdzeniowym procesorem Intel za tysiąc sto czterdzieści dziewięć złotych oszczędzasz sto złotych. Szukaj również nowych okazji w nowej gazetce.
MediaMarkt kropka p l.
C C C. Idę po więcej, bo więcej okazji czeka już na Ciebie w C C C. Teraz wszystkie buty z zimowej kolekcji przecenione aż do minus siedemdziesiąt procent. C C C. Idę po więcej.
Nie możesz doczekać się świąt? Już dziś sprawdź, jakie prezenty przygotowały polskie linie lotnicze LOT. Teraz na lot kropka com codziennie inny kierunek w promocyjnej cenie. Nawet do pięćdziesiąt procent taniej. Bo najlepsza strona świąt to strona lot kropka com.
Reklama.